Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Łukasza. Powstał jakiś uczony w prawie i wystawiając Jezusa na próbę zapytał: Nauczycielu, co mam czynić, aby osiągnąć życie wieczne? Jezus mu odpowiedział: a co jest napisane w prawie? Jak czytasz? On rzekł: będziesz miłował Pana Boga swego całym swoim sercem, całą swoją duszą, całą swoją mocą i całym swoim umysłem, a bliźniego jak siebie samego. Jezus rzekł do niego: dobrze odpowiedziałeś, to czyń, a będziesz żył. Lecz on, chcąc się usprawiedliwić, zapytał Jezusa: a kto jest moim bliźnim? Jezus, nawiązując do tego, rzekł: pewien człowiek schodził z Jeruzalem do Jerycha i wpadł w ręce zbójców. Ci nie tylko go obdarli, lecz jeszcze rany mu zadali i zostawiwszy na pół umarłego, odeszli. Przypadkiem przechodził tą drogą pewien kapłan, zobaczył go i minął. Tak samo Lewita, gdy przyszedł na to miejsce, zobaczył go i minął. Pewien zaś Samarytanin, wędrując, przyszedł również na to miejsce. Gdy go zobaczył, wzruszył się głęboko. Podszedł do niego i opatrzył mu ranę, zalewając je oliwą i winem. Potem wsadził go na swoje bydle, zawiózł do gospody i pielęgnował go. Następnego zaś dnia wyjął dwa denary, dał gospodarzowi i rzekł: miej o nim starania, jeśli co więcej wydasz, ja oddam tobie, gdy będę wracał. Kto z tych trzech okazał się według ciebie bliźnim tego, który wpadł w ręce zbójców? On odpowiedział: ten, który mu okazał miłosierdzie. Jezus mu rzekł: idź i ty, czyń podobnie. Oto słowo Pańskie. Kochani, chyba my wszyscy jesteśmy tu po to, aby zadać to samo pytanie, co w dzisiejszej Ewangelii ten uczony w prawie zadał Jezusowi, chociaż może nie zadajemy je identycznie, ale pytamy: Panie, Nauczycielu, Zbawco, co mam czynić, aby osiągnąć życie wieczne? Czy nie po to tu jesteśmy? Ktoś powie, no też, no tylko po to, to jest naszym celem. Bez tego, gdybyśmy nie doszli do tego celu, wszystko, co zrobimy, przepada.
To tak jakby biegacz na sto metrów przebiegł osiemdziesiąt pięć tak szybko jak może i prowadził, a potem stanął i zwolnił i w piechocie poszedł. Wszyscy go prześcignęli. Było ważne, że osiemdziesiąt pięć metrów przebiegł. Było ważne, było piękne, ale nie przyniosło owocu. Nie uczyniło go zwycięzcą. My czasami mamy dużo zapału w różnych rzeczach, od początku życia. Mówimy, idąc do szkoły, będę się uczył, żeby zdobyć wykształcenie, odrabiał lekcje już na takim poziomie dziecka, a potem to różnie bywa na końcu szkoły, to mówimy, ach, jakoś tak nie poszło, ale potem na studia pójdę, znowu zacznę tym moim sprintem, żeby coś osiągnąć, a potem znowu nie wychodzi. Wchodzimy w rodziny, pokochamy ponad życie kogoś, znamy i mówimy, teraz już wszystko się ułożyło, a z czasem gdzieś ta miłość ustaje, bo my ustaliśmy i nie kontynuujemy. Miało być pięknie, a skończyło się nieszczęściem. Wy wiecie, macie dzieci, ile radości, ile nadziei w nich pokładacie. Wszystko byście dla nich zrobili. I tak jest. I oby całe życie tak pozostało, ale owoce są różne. Potem to nie wychodzi. Daliśmy mu wszystko, daliśmy jej wszystko, a poszło swoją drogą moje dziecko. I znowu zwalniamy i nie dochodzimy do celu. Może ktoś mówi pod koniec życia, no ja teraz na emeryturze to zrobię to, na co nie miałem czasu podczas życia. Wyrównam wszystkie szkody, wyspowiadam wszystkie grzechy, przygotuję się do tego najlepszego, bo mam więcej czasu, a też nie wychodzi. A dzisiaj mówię o tym, bo jest nawiązanie w Ewangelii, w czytaniach, ale chciałbym przypomnieć o roku jubileuszowym. Już mówiłem nieraz, żebyśmy pamiętali, co Bóg nam daje, jaką wielką szansę i przygodę z Królestwem Niebieskim. A dzisiaj chciałbym tak nawiązać w paru słowach, bo czasu nigdy nie wystarczy. Boże sprawy zawsze nas przerastają i czasowo. Pielgrzymi nadziei, takie jest hasło na ten rok. Czy my czujemy się pielgrzymami? I jaka jest cecha pielgrzyma i jaki jest w ogóle cel pielgrzymki, bo wiemy, że ludzie chodzą, może i my chodziliśmy. Jest nam to nie obce, ale gdy tak pomyślimy, o co w tym wszystkim chodzi, się trudzić, się tam jeździć. Może my wolimy wycieczki nadziei, może my wolimy podróżowanie czy przygody nadziei. Jakoś inaczej nazwać to nasze życie. Bo pielgrzymka się wiąże z jakimś wyrzeczeniem. Jest piękna, powiemy, każdy się zgodzi, ale o co w niej chodzi i jak porównać pielgrzymkę do tego, że nasze życie jest pielgrzymowaniem? Ja się na żadną pielgrzymkę nie wybierałem tu w życiu. Dostałem życie, chcę wykorzystać, ale no tak raczej chcę je sobie ułatwić, a nie utrudnić. Ktoś powie, no a ja bym to chciał, że robimy co chcemy w życiu. No to tak porobisz co chcesz rok, dwa, trzy, A potem widzisz, że już nic nie masz i idziesz po prośbie do innych, do tych, którzy są solidni, no to co mam zrobić? Też to nie działa. Nawet czasami ja wspominam, podczas życia wyruszamy na wojnę i to nie taką fizyczną, ale z innymi, czyli z całym światem. Ja teraz pokażę, każda nowa generacja idzie na wojnę z całym światem, bo oni mają po dwadzieścia lat i teraz to wszystko poukładają i pokażą wszystkim, jak ma być. Czasami walczymy przez lata z sąsiadem, czasami z bratem, bo mama zapisała mu coś innego, czy tata, niż mnie w spadku. Czasami walczymy z tym systemem, z tamtym, że całe życie walczymy o coś jak na wojnie, a jak wywalczymy, to widzimy, że nam siły osłabną i tak i tak jest wiele innego do zrobienia. Pielgrzymka dla nas, bo tacy jesteśmy, ma największy i najpiękniejszy sens i w wierze, i w codzienności. Kiedy możemy podróżować razem, mamy cel, mamy Boga z nami, możemy się zmieniać, możemy ofiarować sobie najcenniejsze, co jest, a to jest nasz trud dla kogoś innego. Tego nie da się kupić, jak ktoś ci ofiaruje poświęcenie i wstawi się za tobą u Pana Boga. Pamiętaj, że też masz drugich podczas pielgrzymki. Następna sprawa. My powiemy, drudzy, o, to oni dopiero moje życie utrudniają. Ja bym chciał iść sam w pielgrzymce. To wtedy mogę iść swoim rytmem i mogę iść gdzie chcę. Ale tu jesteśmy pielgrzymami nadziei do domu Ojca. Tego się nie da tak zrobić. Wszystko, co tu robimy, cała wiara. Pamiętajcie, ktoś musiał to dla nas przygotować, że jest tak ten Kościół piękny, może i wymagający, i grzeszny, a to już my dodaliśmy, ale że jest przygotowany dla nas, jak na pielgrzymce. Ktoś to musi zorganizować i musi wyznaczyć cel. A naszym celem jest życie wieczne. Jest dojście do domu Ojca w tych naszych pielgrzymkach fizycznych tutaj do miejsca świętego, jakiekolwiek ono jest. Chcemy dojść do świętości, powiemy, że tam staniemy na nogi, w prawdzie, w miłości, w przebaczeniu, nigdzie indziej. Nawet na najwygodniejszej Kubie to się nie stanie, choć odpoczniemy sobie, zrelaksujemy się, ale nie zmienimy się. Kochani, widzimy, że te powiązania między tą fizyczną pielgrzymką, kto chodził, to ma to porównanie jeszcze bliżej serca, są tak wielkie. Mamy drugich, którzy mogą nam trochę utrudnić, ale mamy drugich, którzy mogą nam pomóc. Każdy też, kto chodził na pielgrzymki, szczególnie te piesze, mamy doświadczenia, czasami jeden dzień, czasami wiele i miesiącami niektórzy chodzą na takie odległe szlaki pielgrzymkowe, wie, że bardzo ważne są buty, oprócz tej naszej całej duchowości, którą chcemy zabrać, no bo ona nas kosztuje też fizycznie. Przez fizyczność zbliżamy się do Pana Boga, przez ofiarowanie. Bóg stał się jednym z nas, aby przez nauczanie, mękę, śmierć zbawić nas, nie tylko przez słowa. Wiemy, jak buty są ważne. Jeżeli nie są dobre i nas uciskają, no to daleko nie zajdziemy i zamiast modlitwy będzie grymas, a może i szybko przekleństwo na naszych ustach. Kto zrobił takie buty? A kto ci kazał je włożyć, powiemy. I teraz można porównać tak trochę fizycznie, że czasami mamy wyobrażenie takie, że jak pójdziemy się przygotować do tej pielgrzymki, kupimy sobie wszystko z górnej półki, takie adidasy, takie buty na drogę, z takimi paskami, że nikt inny na pielgrzymce nie ma, wszyscy mnie zobaczą, jak fajnie wyglądam. Jeszcze trzydzieści procent off dostanę z tego, o, taniej. No i taka reklama w telewizji na wszystkim, że nie mogą być złe. A po dwóch godzinach widzimy, że to się źle skończy, bo my już nie umiemy, a przed nami jeszcze pięćset kilometrów. Nie da rady. I co może być tymi niedopasowanymi butami w wierze, w naszej pielgrzymce wiary? Można różne porównanie dawać, ale mnie tak dzisiaj jakoś chodzi po głowie, aby wspomnieć grzech. Grzech jest tym, co nam utrudnia chodzenie w naszej pielgrzymce życia, co sprawi, że nam się nie chce iść ani do Boga, ani do ludzi, ani do Kościoła. To są te niewygodne buty. Na początku nam się wydaje, że jak zgrzeszymy, to wtedy sobie poradzimy, wtedy będzie łatwiej, wtedy będzie, może nie idealnie, Pan Bóg tam ma coś przeciwko temu, ale sobie ułożę po mojemu, że wiem, co z tym zrobić. A szybko po grzechu zobaczymy, że On nam tylko utrudnił i musimy zacząć jeszcze więcej kombinować, szukać następnego, albo się pojednać z Bogiem. I jak włożymy te buty grzechu, które nas będą zawsze uwierać jak kamienie w sandałach niedopasowane, nie zajdziemy daleko w pielgrzymce wiary, ale będziemy chcieli uciec w niepewność, w błąkanie się, w swoje zamiary. A Pan Bóg mówi, pamiętaj, pielgrzymka też oczyszcza, zmienię ci buty.
Miej miłosierdzie, jak w tej Ewangelii dzisiejszej, kiedy i kapłan, i lewita minęli tego biednego, a ktoś się ulitował. Litość jest tym i miłosierdzie, które możemy dać, co przygotuje nas do pielgrzymowania. Sakramenty sprawią, że mimo tego trudu będziemy w stanie iść i to z uśmiechem. Wiecie, że czasami w pielgrzymce każdy krok, są takie dni, takie odcinki, każdy krok cię boli i nie przesadzam. I wiesz, że to się nie zmieni i myślisz, stanąć, nie stanąć, zmienić coś do następnego odpoczynku. Inni ci pomagają, wesprą cię, tu plecak, z tyłu jeszcze ktoś chce, abyś mu rękę podał, abyś go wsparł, bo jeszcze czujesz się gorzej. I gdzieś to wszystko działa na pielgrzymce, a gdy siedzimy wygodnie na kanapie, nie działa, bo nie jesteśmy spełnieni. My nie jesteśmy leniwcami do siedzenia na drzewie i rozmyślania o wszystkim i niczym. Jesteśmy pielgrzymami, którzy mają iść od pierwszego dnia do ostatniego. Wstajemy, idziemy. Ilu pielgrzymów chciało się poddać? Nikt nie będzie wiedział do końca, jak pielgrzym zmaga się z każdym krokiem. Patrzcie, my mówimy w życiu, każdy dzień jest trudny dla mnie, bo boli mnie serce, jestem zraniony, nie wiem, co zrobić, mam wątpliwości. Pielgrzym czasami ma tyle bąbli, kości bolą, plecak na sobie jeszcze coś innego, pić się chce, a znowu deszcz leci, cały przemoknięty. Każdy krok sprawia trud, a mimo tego jest nadzieja w pielgrzymkach. Nie ma grupy bardziej z nadzieją niż pielgrzymkowa, która idzie. A jak ktoś już padnie, to inni podchodzą, wsiądź, podwieziemy cię, weźmiemy twój plecak, byle do noclegu, jutro wstaniesz z nowymi siłami. Czy nie wygląda tak nasza wiara? Ale idziemy razem ku Bogu w nadziei. I z uśmiechem, i z bąblami. Ilu ludzi nie umie się nadziwić, szczególnie tych, którzy są jakoś daleko od tych spraw. No co ich tak cieszy? Wyglądają jak siedem nieszczęść, idą, śpiewają, dzielą się, mają radość, mają nadzieję, której ja nie mam przed telewizorem, siedząc wygodnie z drinkiem i patrząc na nich i mnie jeszcze denerwują. Będziecie pielgrzymami, będziecie denerwować innych też. Niektórzy będą nas podziwiać i powiedzą, ja bym też tak chciał, chciała zdobyć się na to, żeby moje życie coś oznaczało, żeby miało początek i koniec.
Pamiętajmy o tym roku jubileuszowym i o tym, że jesteśmy pielgrzymami nadziei, nawet jak ten rok się skończy, abyśmy umieli podróżować, a podczas pielgrzymki też jest wiele pięknych spraw, które zobaczymy, które doświadczymy, w które wejdziemy na nowo. Zobaczymy też wiele piękna Bożego świata, miłości, bliskości i radości w innych, nie tylko zgorzknienia, ale radości, tego nam tak bardzo brakuje. Pamiętajmy o pielgrzymowaniu jako pielgrzymi nadziei, szczególnie w tym roku. A na sam koniec, może niektórzy już pamiętają, bo w tym tygodniu zaczęliśmy ćwiczyć jedną pieśń, oby została na ten rok jubileuszowy. Nazywa się W Pielgrzymce Nadziei, widzimy wyświetloną. Może kto zna, niech się po cichu włączy. Ja będę prowadził, a potem już będziemy śpiewać następne niedzielę, aby po tym roku jubileuszowym nie pozostało tylko wspomnienie, ale umocnienie w tym naszym pielgrzymowaniu i tym dosłownym, gdy idziemy na pielgrzymkę, ale i tym pielgrzymowaniu w życiu do Pana Boga, w pielgrzymce nadziei. W ciszy serc Cię słyszymy, słowo Twe rozświetla dni. Jezu, Ty nas prowadzisz, Panie nasz, ufamy Ci. W ciszy serc Cię słyszymy, słowo Twe rozświetla dni. Jezu, Ty nas prowadzisz, Panie nasz, ufamy Ci. Panie, Ty obiecałeś nam zawsze do końca blisko być. Niechaj nadzieja żyje w nas, radość niech osuszy łzy. W ciszy serc Cię słyszymy, słowo Twe rozświetla dni. Jezu, Ty nas prowadzisz, Panie nasz, ufamy Ci. Druga zwrotka. Panie, Ty pokarm dajesz nam, święty dar ciała boskiej krwi. Niechaj nadzieja żyje w nas, niebo ma otwarte drzwi.
W ciszy serc Cię słyszymy, słowo Twe rozświetla dni. Jezu, Ty nas prowadzisz, Panie nasz, ufamy Ci. Panie, Ty odkupiłeś świat, w sercu swym pragniesz wszystkich skryć. Niechaj nadzieja żyje w nas, miłość Twa dodaje sił. W ciszy serc Cię słyszymy, słowo Twe rozświetla dni. Jezu, Ty nas prowadzisz, Panie nasz, ufamy Ci. Bóg zapłać.